Widzę, że Lumbar e, o strategii zadecydował bardzo profesjonalny strateg.
No tak.
Tak.
Nie bez przyczyny jest tutaj na kanale.
Tylko mówcie mi z wyprzedzeniem, czy chcecie zjeżdżać, żebym zdążył koło fortuny odpalić.
<laughs>
Mogę się nie wyrobić, jak mi przed boksem zaczniecie
No.
No wiadomo.
mówić.
Ej, krótkie dalej jednak, widzisz? Fale.
No to ja już ich nie rozumiem.
Ale tu teraz marudzą, że chcą jednak one shot.
Nie czytam tego nawet. W dupie to mam.
<laughs>
Nie czytam tego nawet. Co pojedziemy, to pojedziemy i tyle.
No.
Oni niech się tam kłócą.
Nie no. Z tym kołem to żartowałem. Dzisiaj jestem profesjonalistą. Giampiero Lambiase, czy jak on tam miał.
Giampiero Lambiase. No, dobrze. G- Giampiero, sorry.
No.
Giampiero Lambiase.
No. Mogę być ewentualnie Xavier Marcos Padros, ale nie wiem, czy się zgadzacie.
<laughs> Xavi.
Xavi, you need to tell me before.
No, nie chcą siedzieć do dwudziestej trzeciej, ale jak zwykle opóźnienie musi być.
No sprint wiadomo, trzeba pojechać. Trzeba krótkie kwale zamiast one-shota, żeby do dwudziestej trzeciej nie siedzieć. I jeszcze pięćdziesiąt procent, żeby, żeby do dwudziestej trzeciej nie siedzieć.
No. Plus restart, bo trzech będą narzekać, że tak jest.
pięć safety carów. Mm. Restart, se restart sesji, nowy wyścig, też pięćdziesiąt procent, bo czemu nie?
I, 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 czerwona... Tak jest, czerwona flaga będzie, zbudu- zbuguje gierkę i kolejny restart.
To wszystko po to, żeby do dwudziestej trzeciej nie siedzieć.
Ja właśnie zaproponowałem, żebyśmy pojechali cztery procent, yy, kurwa, cztery procent, sto procent i zrobili cztery restarty.
Tak jest.
Ale chyba ma mnie, ale chyba ma mnie organizator totalnie w piździe, nie?
Żeby się wyrobić do dwudziestej, nie? Tymczasem dwudziesta cztery.
Ja pierdolę, Mel-, Melisę sobie muszę chyba zaparzyć, bo mnie już wkurwiają.
Jak jest obserwatorem? No, ja mam frugo, zielona, nie było czarnego.
Nie będę się wypowiadał. Może jeszcze sto procent race. No kurwa, napisałem to! Cztery wiadomości wyżej.
Sta- start miał być o dwudziestej, tak?
Czemu oni nie dają gotowości? Na kogo, na kogo my czekamy? Jest full lobby, co oni jeszcze chcą?
Oni jeszcze ustalają, co my jedziemy i jak my jedziemy.
No, no właśnie.
Po czasie ustalają w ogóle, co my zamierzamy zrobić.
W czasie wyścigu zastanawiałem się, jak ma przebiegać wyścig.
Przeczuwam rozpierdziel.
Nie wiem, da, daj, daj,
Ja mam takie przeczucie po prostu, nie?
dajcie gotowy, niech to po prostu już wystartuje.
Darek napisał Lukowi, że ma opuścić sesję. Czyli w skrócie ma wypierdalać, nie?
<laughs> Czemu?
W sensie ja, ja to tak odczytałem, nie? Bardzo dobrze. Dobra, posłuchaj. Zrób jednego hotlapa na literach.
Okej, copy.
Kopi. Czekaj, Red Bulla pierwsza.
Box for hearts. Jak ci się hamuje?
Różnie. Zależy od zakrętu <laughs> na tych interach, szczerze.
Okej, to uważaj na ostatnią sekcję. Uważaj na wyjściu, błagam cię tylko, nie wpierdol się w ścianę, nie? Dobrze, jest już okej. Bardzo dobrze. Świetnie. Tutaj też uważaj.
The track's looking pretty dry now. You should pit and we'll fit the dry tyres.
Lordzik, jak jesteś teraz na wyjazdowym i chcesz strugę, to możesz zwolnić, ale nie wiem, czy to ty. To cię wyprzedzę i ci dam. Ale to chyba nie ty, bo nie zwalniasz. Albo jedziesz.
Pięknie, pięknie. Good job, nie odjebałeś Pereza na ostatnich zakrętach. Świetnie to zrobiłeś. Teraz box, box now, box now. Jak się czujesz z tym, że jesteś tylko trochę za panciachem, który jest na soft?
Czuję się sportowcem.
Mmm, tylko jedenaście sekund. No, jest niecałe półtorej sekundy za. Dobra, teraz boxuj.
Co tu się stało?
Kongo.
Czemu oni stali na tym wjeździe?
Tragiczne.
Jest i tak dobrze.
We've only got two laps of fuel left.
Jedź, jedź, dokończ to kółko.
Spokojnie, jedziemy do boksu. Mamy pół sekundy do urwania, zjedź sobie na spokojnie.
No tyle to ja raczej nie urwę.
Five minutes. There are five minutes remaining of this session.
W ogóle miałem problem rozgrzać te opony. Na ilu w stopniach wystartujecie okrążenia?
Nie wiem, tu jak masz od dziewięćdziesięciu do stu, to już masz zajebiście.
Ja jak, ja jak czuję, że są ciepłe, to jadę już, nie?
No właśnie, nie miałem.
A który jest Ksewerek w ogóle?
Już informuję, pozycja numer jedenaście. Jakby to powiedział Webster.
No jej.
E, czekaj, jak on to mówi? Pozycja P jedenaście, o.
Okay, one minute remaining, just one minute.
Znowu ten pierwszy sektor, kurde.
No. Dobra, i tak jest nieźle.
P sześć, P sześć. Ksewer w ogóle taki sam czas z Kapakoksem. A nie, dwadzieścia, dwadzieścia tysięcy, sorry, myślałem, że to jest taki sam.
Dobra, ja szybko do kibla lecę z dwóch.
Mhm.
No. <laughs> No to teraz to tylko o Ksewera się martw, nie? Żeby ci nie zajechał i tyle.
No, Ksewer, żeby nie zrobił petardy. Spróbuję.
Powodzenia.
Powodzonka.
Powodzenia.
Okay, safety car deployed.
Aha.
Safety car's been deployed. Watch your delta.
A?
Make sure you keep it positive as we catch the pack.
Okej. Nie przejechaliśmy nawet zakrętu, nie?
No. I opłacało się wziąć softy. <laughs>
Ja pierdolę, no Ksewer ci zajebał, nie wierzę. Kurwa, co za zjeb. I mamy cały dyfer do wyjebania. Kurwa, co za kretyn
Your rear wing is
Czemu tu się
pierdolony.
damaged. You can expect a lot of oversteer from here on out.
dwóch, dwóch ludzi wysypało? O co tu chodzi? Nie no, co ty, przecież to jest sprint. Jedź jak... Czerwona flaga.
Czerwona flaga.
Aha. W ogóle twoja wina, nie myśl o tym.
It's good to get back on track. Let's make the best of this restart.
Zobacz sobie. Nie, masz uszkodzone.
Let's go.
Dobra, spróbuj jechać. Najwyżej się wycofamy, jak będzie już tragedia.
Blue flag, blue flag.
Pchnęli mnie.
To Luke, Luke ci zajebał.
And the gap behind us is two point zero seconds.
Teraz.
Sorry, lordzik, ale mnie w ciebie wrzucili.
Tak?
Tak.
I'm afraid.
Później lekko hamowanie, ale nie walcz. O. Mój błąd jeden. Lordzik P piętnaście.
Wjeżdżają zjebcy. Nie mam na wyjścia przyczepności już.
Ja bym kurwa radził ci uważać. Wypchnij skurwiela, dobrze.
Green flag. Okay, there's been an incident on track.
Safety car zjeżdżać?
Result by three point.
O chuj, no.
Oj.